Konsola do gier retro X6. Można grać w różne gry o formatach Pegasus, SFC, Nintendo, Game Boy Advance lub Color, czyli tak zwane klasyczne gry retro jak Mario Super Bros. Można również pograć sobie w Wormsy, różnego rodzaju wyścigi starodawne, ale również można oglądać filmy, oczywiście różnej jakości. Tutaj nawet odtwarza w HD i to w miarę dobrej jakości. Głośność też nie jest zła. Można podłączyć głośniki.
A jak się nazywał ten film, co nas z nim
Kolejną rzeczą, jaką jest, to jest aparat. Niby jest napisane, że ma 12 megapikseli, czy tam 10, ale jakość, jak widać, nie jest zadowalająca. Jest poprawna. Można również korzystać z takich narzędzi jak nagrania, czyli audio, czytanie e-booków, minutnik, kalkulator, kalendarz. Odtwarzacz muzyczny
Shines on an undisclosed location.
nie jest super, ale jest dosyć dobrej jakości.
Bloodshot eyes looking for the sun.
Na jednym pełnym naładowaniu można pograć około 2 godzin bez przerwy lub oglądać filmy około 3 godzin. Posiadam go od około 3 lat. Nic się na razie nie psuje. Wgranych mam około 1343 gry, 4 filmy i kilkanaście piosenek. W celu sprawdzenia jakości, czy to coś da radę w ogóle odtworzyć. Jak na razie jestem zadowolony.